Szczęść Boże. Moim i Państwa gościem jest ksiądz Łukasz Kobielus, misjonarz Stowarzyszenia Misji Afrykańskich.
Szczęść Boże, Robercie.
Cieszę się, że możemy porozmawiać. Także zaczynajmy od tego, co zawsze. Pierwsze pytanie, dlaczego? Dlaczego zdecydowałeś się zostać misjonarzem? Skąd ten wybór i jak się rozpoczęła twoja przygoda misyjna?
Moje powołanie misyjne rodziło się w szkole średniej tak naprawdę. W ogóle rodziło się jako powołanie do życia kapłańskiego. Oczywiście nie byłem do końca przekonany, bo to dopóki człowiek nie spróbuje, dopóki człowiek nie wejdzie w tą kanwę przygotowania do życia kapłańskiego, nie jest pewien, czy kapłaństwo jest jego powołaniem. Wiedziałem, że nie będę księdzem diecezjalnym, mimo że znałem i to dużo księży diecezjalnych, bardzo dobrych księży, którzy mi pomagali, którzy również pomagali mi ukierunkować moje powołanie, to jednak nie miałem ochoty być księdzem diecezjalnym. Wolałem może coś więcej. Czułem po prostu w głębi serca, że Pan Bóg chyba chce czegoś innego ode mnie. Mam mnóstwo różnych zainteresowań i pamiętam, że duży wpływ na podjęcie właśnie tej ścieżki misyjnej miały wspólne dyskusje z moim tatą, oglądanie filmów przyrodniczych, nawet Tony'ego Halika, poznawanie kultury różnych ludzi. Wiem, że gdy to oglądaliśmy, coś tam w moim sercu się działo. Ono stawało się drżące i gorące. I miałem jakieś takie wewnętrzne poruszenie, żeby może kiedyś w przyszłości jechać do tych różnych krajów dotkniętych przez głód, przez choroby, przez wojnę, przez jakiekolwiek problemy, żeby pomagać tym ludziom w potrzebie. To były oczywiście takie dziecięce emocje, jak impulsy, tak? Ale myślę, że znacząco też wpłynęły na kształtowanie się mojego powołania misyjnego i gdy trzeba było wybrać, to zadecydowałem, że spróbuję jednak zostać misjonarzem. Mimo jakoś fizycznie może nie czułem się zdolny do spełnienia takiej misji. Zawsze wyobrażałem sobie, że misjonarz to musi być potężny facet przypakowany, jakby odporny na wszelkie choroby i niebezpieczeństwa.
No ja w owym czasie takim nie byłem, raczej byłem bardzo szczupłym i można powiedzieć takim kucherkiem. Natomiast napisałem do trzech zgromadzeń, o których mi było wiadomo, miałem jakieś ulotki, informacje do Franciszkanów, miałem tam ulotki misyjne od nich, napisałem do Kombonianów, bo spotkałem się z ich kalendarzem misyjnym i napisałem również do ojców ze Stowarzyszenia Misji Afrykańskich, bo posiadałem taką bardzo niewinnie wyglądającą ulotkę wielkości prawie pudełka od zapałek, gdzie były tylko może trzy główne myśli jakieś wypisane, zachęcające do poświęcenia życia misjom i pomagania biednym w Afryce. Tą ulotkę dostałem kilka lat wcześniej, będąc na pielgrzymce. Dopiero później, gdy wstąpiłem do SMA, dowiedziałem się, przez kogo ona była wydana, w jakich okolicznościach powstała i jaka była motywacja tego ówczesnego przełożonego będącego w Polsce, który te ulotki rozsyłał i rozdawał na różnych pielgrzymkach. W każdym razie ta ulotka była bardzo niepozorna. Można ją pokazać, bo zachowałem ją sobie w swoim brewiarzu.
No.
I gdy napisałem do tych trzech różnych zgromadzeń, nie mogłem podać swojego adresu domowego, tak żeby po prostu ewentualna informacja nie dotarła do moich rodziców.
Aha.
I tutaj właśnie jeden z księży diecezjalnych pomógł mi i udostępnił adres plebanii. I pierwsza informacja doszła chyba od Franciszkanów. On, gdy otrzymał tę ulotkę powołaniową, to zastanawiał się, co to ma znaczyć. Przecież on już jest księdzem, a tu do niego przychodzą takie jakieś powołaniowe dokumenty, więc je szybko wyrzucił i nie skojarzył, że to miało być do mnie.
<laughs> Rozumiem. A do ciebie.
Więc dopiero gdy przyszedł list z Bożęcina, ojców SMA, zaczął się zastanawiać, no przecież rzeczywiście Łukasz prosił mnie, żebym zachował dla niego te różne powołaniowe informacje, jeśli się u niego na jego adres pojawią.
Mhm.
I do mnie zadzwonił i oczywiście przekazał wtedy mi tę ulotkę SMA.
Czyli fantastyczna historia, czyli właściwie to nie ty wybrałeś, tylko Bóg za ciebie wybrał ci.
I
Resztę wyrzucił sam Pan Bóg, a dał ci tylko to, co miało być, tak?
no, myślę, że Pan Bóg ma swoje drogi i rzeczywiście z perspektywy czasu można to tak odbierać. No i ja wtedy podjąłem korespondencję, powiedziałem za powołania. Spróbowałem, zachwyciłem się też prostotą domu, przyjęcia, pracy, uczenia się w tym seminarium SMA w Bożęcinie i tak po prostu zostałem. To powołanie zaczęło wzrastać jeszcze bardziej. Myślę, że wciąż ono wzrasta i w jakiś sposób we wszystkim, co robię, we wszystkim, co się angażuję, czuję się wciąż i coraz bardziej powołany.
No dobrze, to już wiemy, jak to się rozpoczęło. A teraz jakbyś nam powiedział troszeczkę o swojej formacji w Stowarzyszeniu Misji Afrykańskich.
Wielu z nas miało tą formację naprawdę w bardzo różnych miejscach, jakby dostosowaną do możliwości zgromadzenia, naszych możliwości też osobistych i potrzeb. Ja, jak może większość z nas, pierwsze 2 lata filozofii miałem u ojców Pallotynów w Ołtarzewie. Później wysłany zostałem na 9-miesięczny kurs języka francuskiego do Lyonu, do Francji. Tam też we Francji zostałem na rok duchowy w okolicach Strasburga we wschodniej Francji i po pierwszych przyrzeczeniach zostałem wysłany do Nigru, do Afryki, na staż roczny.
Mhm.
Po powrocie z Nigru była dla nas taka opcja, aby studiować w seminarium diecezjalnego w Liège w Belgii, ale to seminarium było połączone z uniwersytetem w Louvain. Trzeba przyznać, że były to studia takie dosyć ciekawe, ambitne i które na pewno mi pomogły trzymać wystarczającą wiedzę i wykształcenie takie teologiczne potrzebne do pracy kapłańskiej, misyjnej.
Mhm. Studia teologiczne?
Święcenia diakonatu przyjęliśmy w Holandii. Mieliśmy dom misyjny w wspólnocie afrykańskiej, więc jeszcze ówczesny biskup, później kardynał Turkson był tym, który udzielał nam tych święceń diakonatu. Natomiast święcenia kapłańskie otrzymałem w Łagiewnikach w Krakowie z rąk biskupa Szkodonia.
To teraz już przejdźmy do tego najważniejszego. Pierwsza twoja misyjna placówka. Jaka to była?
No, pierwszą placówką właśnie była ta placówka, kiedy byłem na stażu. Znalazłem się w Afryce, to był chyba koniec września, już zaczęły się dosyć duże upały, bo po porze deszczowej już wszystko po prostu wyschło.
Aha.
Pierwsze doświadczenie wychodząc z samolotu, ja to często powtarzałem, niektórzy to później też przejęli, może i ode mnie, że to tak jakby dostać mokrą szmatą w twarz.
Aha.
Jak przejście w Narni, nie? Po prostu w jednym momencie człowiek oddycha innym powietrzem, czuje inne zapachy i widzi innych ludzi, także na pewno jest to doświadczenie takie intensywne.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jakby
Ale przerażające, czy raczej nie?
nie, pozytywne.
Mhm.
Ja zawsze byłem ciekaw tego, czego nie znam, ciekaw czegoś nowego, więc jakby to zapalało mnie jeszcze bardziej, żeby chcieć poznawać i zachwycałem się naprawdę wszystkim, co widziałem, wszystkim ludźmi, z którymi zaczynałem rozmawiać i tak dalej.
Mhm.
Więc to jak najbardziej było pozytywne, choć rzeczywiście przez ten rok w Nigrze doświadczyłem takich temperatur, o których bym sobie nie wyobrażał. Pamiętam, że wtedy, jako że to było pierwsze spotkanie z Afryką, myślałem, że cała Afryka jest taka gorąca i cała Afryka jest taka wypalona przez słońce i właśnie taka Afryka jest.
Mhm.
Dopiero gdy wyjechałem później już po święceniach kapłańskich na pierwszą placówkę misyjną do Togo, zauważyłem, że w Afryce też jest zielono i te temperatury też są o różnych porach roku i w różnych szerokościach geograficznych różne, więc nie znaczy, że mniej albo bardziej atrakcyjne, ale po prostu jest, Afryka zmienia się tak co 50, co 100 kilometrów.
Aha. No, no, tak.
Są inne plemiona, inni ludzie, inny język, inna temperatura, inne jedzenie, inna kultura.
Mhm.
To naprawdę Afryka jest bardzo bogata. Trudno jest uogólniać jakby wypowiedzi i odpowiedzi na różne pytania, gdy takie pytania otrzymujemy na przykład tak od ciebie, no, czym jest dla ciebie Afryka?
No.
No, ja znam tylko ten pewien kawałek Afryki i znam Togo, znam troszkę Benin, Ganę, Burkina Faso, Niger, czyli powiedzmy tę cząstkę Afryki Zachodniej, ona taka jest.
Tak. <laughs> Ten kawałek. Mhm. Mhm.
Byłbym chyba wiarygodny w tym, gdybym się na jej temat wypowiadał, natomiast nie znam więcej, chociaż wiem, że to też musi być na pewno bardzo ciekawe.
No tak, tylko w Togo to ty dosyć długo byłeś, prawda? Ile lat spędziłeś w Togo jako misjonarz?
W Togo byłem prawie 18 lat jako misjonarz. Oczywiście co 2 lata przyjeżdżałem na 2-3 miesięczny urlop. No teraz tak się złożyło, że przyszedł ten czas, żeby troszkę odetchnąć, skorzystać z takiej rocznej przerwy i jakby odpowiedzieć też na prośby przełożonych i odpracować swoje również w Polsce, jak to w wielu przypadkach naszych współbraci bywało.
Tak, tak.
Ktoś już jest dłużej w Afryce, to też musi później do Polski na chwilę przynajmniej wrócić i przejąć innych obowiązków.
Mhm. Ale zrobiłeś to tak z przyjemnością, czy wolałbyś tam zostać dalej? Bo 18 lat to już bardzo dużo czasu tam spędziłeś to. Albo się człowiek przyzwyczaił i zakochał w tym miejscu i nie chce stamtąd wyjechać, albo no już jest tak wykończony tym wszystkim, że chce wracać. Jak to było u ciebie?
Myślę, że to jest jedno i drugie, dlatego że każdy z nas na pewno jest zakochany w Afryce, każdy z naszych współbraci pragnie tam powrócić jak najszybciej, ale w życiu kapłańskim, w życiu człowieka może konieczny jest taki moment, kiedy trzeba się troszkę nad sobą zatrzymać, może zweryfikować coś, coś powtórzyć, odświeżyć, żeby po takim czasie jakby na nowo przejąć nowe obowiązki, nowe wymagania, które przed nami stawiają nasi przełożeni, więc ja to bardziej tak odbieram.
Mhm.
Ten czas oczywiście jestem przyzwyczajony do bycia w Afryce i ten Pobyt tutaj w Polsce, przynajmniej te pierwsze miesiące, kiedy tu jestem i przyjmuję powoli takie proste, codzienne obowiązki, spotykam się często z ludźmi, no to rzeczywiście jest to nieraz dla mnie dosyć trudne, tak, żeby potrafić właściwie zrozumieć współczesnego człowieka żyjącego w Europie.
W Europie. Aha.
Tak. Myślenie w Afryce, myślenie w Europie, no to są jakby dwa różne podejścia do życia.
Mhm. Tak. Togo w ogóle jest takim maluśkim krajem w tej Afryce. To jest taki przecinek jak gdyby <laughs> na mapie Afryki. Czy to oznacza, że mieszkańcy Togo to jest jeden naród, jedna nacja, czy to dalej są różne plemiona po prostu zamieszkające ten region?
Tak, rzeczywiście Togo jest bardzo małe, 5 razy mniejsze od Polski, no ale zamieszkałe jest przez wiele, wiele plemion posługujących się wieloma językami. Mówi się nawet, że Togo istnieje około 100 dialektów. Nie wiem, czy rzeczywiście ktoś próbował je liczyć, natomiast jest ich dużo. Wiąże się to z tym, że no właśnie jest bardzo dużo mniejszych plemion napływowych, plemion, które równocześnie jakby występują w Togo i w sąsiednich krajach, więc mają czasami różne naleciałości językowe czy kulturowe, więc one jakby się sporo różnią od siebie. Jest to mały kraj, ale bardzo różnorodny. W sumie od południa na północ, gdy się przejedzie, to można jakby doświadczyć różnego oblicza Afryki. Od tej Afryki bardzo zielonej, prawie dżungli, gdzie są dobre ziemie, gdzie praktycznie, jak się mówi, wsadzisz kija i zawsze coś z tego wyrośnie.
Aha.
Do tej Afryki na północy, gdzie ona już jest naprawdę wyschnięta, gdzie trudno o wodę, gdzie trudno w ogóle nawet się wyżywić, gdzie w wielu wioskach w porze suchej, ale w porze takiej przełomowej między porą suchą a porą deszczową już zaczyna panować głód. No, na pewno wielu z tych Afrykańczyków w północnej części Togo, zwłaszcza dzieci, cierpi na niedożywienie, jakby najbardziej rzucające się w oczy.
A ty pracowałeś? Mhm. Ty pracowałeś w której części? Czy w całości?
Ja pracowałem właśnie w części północnej, w okolicach Kary, w kolebce plemienia Kabie, w górach Kabie, w bardzo takim malowniczym zakątku. Tam pracowałem przez prawie 9 lat i kolejne lata to było czas na tworzenie nowej misji, do tworzenia której zachęcił mnie biskup i później też przełożeni. Była to misja w Awandzielo, nazwana później misją błogosławionego, później świętego Jana Pawła II.
O, super.
Była to pierwsza misja oficjalnie za pozwoleniem dykasterium watykańskiego nazwana imieniem błogosławionego papieża zaraz po beatyfikacji.
Mhm. Dostaliście jakieś relikwie?
Tak, Akurat wtedy, kiedy jakby decyzja z Watykanu dotarła do księdza biskupa o możliwości właśnie erygowania tej nowej misji pod wezwaniem błogosławionego Jana Pawła II w 2011 roku. Ja wtedy byłem na urlopie w Polsce i gdy biskup mnie poinformował, że dostał decyzję, ja mu tylko zasugerowałem, żeby jak najszybciej to zrobił, żebyśmy byli, jak się to mówi, pierwsi w Afryce.
Pierwsi. <laughs>
Może no nie jest dla innych tak ważne, dla mnie wtedy to było dosyć takie ważne i można być pierwszą misją Jana Pawła II.
Aha.
Pamiętam, że kilka dni, może 2-3 dni później poszedłem umówić się z księdzem kardynałem Dziwiszem, aby otrzymać właśnie od niego pierwsze relikwie. Gdy mi je przekazywał, mówił, że bardzo się cieszył, bo dzięki mnie, wracając do Afryki, również papież po raz kolejny do tej Afryki będzie mógł powrócić.
Aha. Czy mógłbyś nam powiedzieć, jak się głosi Słowo Boże ludom Afryki? No, w tym wypadku ludziom Togo. Naszym wyobrażeniem w Europie jest takie, że ksiądz czyta Ewangelię i później mówi kazanie na temat tej Ewangelii. Ale tam chyba to tak nie działa.
Na pewno głoszenie tej Ewangelii jakby z Biblią w ręce jest to jakby elementem kształcenia religijnego tamtych ludzi. Niemniej jednak uważam, że podstawowym wymogiem dla misjonarza pracującego przynajmniej w tej części Afryki to jest cierpliwość. Trzeba głosić tego Chrystusa z cierpliwością, bo to nie chodzi tutaj o jakieś siłowe nawracanie, jakieś manipulowanie tych ludzi, a danie im właśnie możliwości doświadczenia Chrystusa w swoim życiu. Więc ja, doświadczając Go osobiście, o tym doświadczeniu przed nimi opowiadam. Oni mają jakby okazję też odczuć, wysłuchać i na ich sposób też doświadczyć obecności Pana Jezusa w tym, co do nich mówię, w tym, co dla nich robię. Resztą zajmuje się chyba Duch Święty, bo wiele wspaniałych rzeczy właśnie dzieje się jakby poza moją wiedzą, poza moimi przypuszczeniami, poza moimi planami. Jakby naturalną konsekwencją tego takiego zwyczajnego podejścia do tych ludzi. Na pewno oczywiście Słowo Boże należy przekazywać, na nim należy budować. Ono jest jakby fundamentem wszystkiego, co człowiek tam robi i w jaki sposób żyje z tymi ludźmi. Natomiast też trzeba mocno zainwestować w taką zwyczajną ludzką dobroć, zrozumienie, miłosierdzie, jakieś dzieła charytatywne, socjalne i trzeba mieć, powtarzam to po raz drugi, cierpliwość do tego. Trzeba z cierpliwością czekać na owoce. Być może, że ja jestem tym, który sieje, a ten, który będzie zbierał, przyjdzie za parę lat po mnie albo może w kolejnym pokoleniu.
Aha.
Więc w północnym Togo ludzie jakby potrzebują, tak, na pewno potrzebują tej Ewangelii, bo ona ich jakby wyzwala i ubogaca, jest dla nich motorem i daje inną perspektywę na przyszłe życie, na lepsze życie, ale najwięcej zależy oczywiście od samego Pana Boga, od Ducha Świętego. Naturalnie Afrykańczycy są ludźmi wierzącymi. Ich wierzenia może odbiegają od naszej wiary, natomiast oni znają, czym jest wiara, czego ona w jaki sposób wymaga od człowieka.
Czy oni wierzą w zmartwychwstanie, czyli życie po śmierci?
Czy w takim sensie, jak przekazuje Ewangelia, może nie do końca, natomiast wierzą, że człowiek nie umiera na wieki, że śmierć jest jednak właśnie tylko takim etapem, a przechodzi do tego życia duchowego, niewidzialnego, tego świata na przykład przodków, którzy na pewno są bliżej Boga niż ludzie żyjący i stąpający po ziemi.
Czy nie znika człowiek w momencie śmierci, tylko też wierzą, że coś dalej jest, tak?
Tak.
No dobrze, my sobie tutaj tak gadu gadu o Czarnym Lądzie, a może nie słyszą tego nasi słuchacze, ale tam za drzwiami są odgłosy naszych przyjaciół, gości z Ukrainy, no bo wy jako Stowarzyszenie Misji Afrykańskiej oczywiście macie w swoim charyzmacie pracę na Czarnym Lądzie głównie, no ale teraz taka sytuacja się zdarzyła, że również przyjmujecie naszych braci z Ukrainy, ażeby im dać dom, wyżywić ich, pomóc im. Jak ty odbierasz tą pracę misyjną? To dla ciebie jest nowe wyzwanie, czy to jest dalszy ciąg twojego powołania? No bo tutaj też jest jakaś praca do wykonania misjonarza.
Myślę, że w dzisiejszej sytuacji wszyscy znaleźliśmy się w tym samym jakby punkcie wymagającym od nas pewnego takiego ducha misyjnego, czyli zwrócenia uwagi oczywiście na człowieka w potrzebie, no bo nie można być chrześcijaninem, nie można być katolikiem, nie będąc równocześnie wyczulonym na potrzeby innych, jakby obojętnym na to, co dzieje się wokół nas. Myślę, że każdy w ten sposób może wykazać się głoszeniem Słowa Bożego, które gdzieś tam dotarło do jego serca i swoim czynem okazywać, jaki efekt jest to spotkanie z Panem Jezusem i teraz jak się to przekłada na tą relację z drugim człowiekiem. No i my jako misjonarze SMA tutaj w Polsce zdecydowaliśmy się na przyjęcie uchodźców z Ukrainy.
No i staramy się zaoferować im schronienie, opiekę, rozmowę i może no to nawet na taki sposób afrykański, w tym duchu misyjnym, tak? No takie mamy doświadczenie misyjne, więc takim duchem również staram się ich jakby obdarować i zapewnić ich, że przyszłość mimo wszystko może być lepsza.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Czy jest może jakaś intencja, którą poleciłbyś modlitwie naszej?
Na pewno należy modlić się za misję, modlić się za misjonarzy, modlić się przede wszystkim też o nowe powołania misyjne, bo ich dzisiaj naprawdę brakuje. Ja jako odpowiedzialny za animację misyjną i powołaniową szukam nowych dróg dotarcia do młodych ludzi, żeby potrafili odpowiedzieć na to wezwanie Pana Jezusa. Myślę, że wielu z nich je słyszy, ale współczesny świat, ten hałas, który w współczesnym świecie wszyscy doświadczamy, on nieraz ten głos zagłusza.
Tak, ja wiem, że prowadzisz właśnie własny kanał na YouTubie, Misję w Głębi Serca, i udzielasz się również na Facebooku w ten sposób. Pozwolę sobie zalinkować te Twoje dzieła tutaj pod tym naszym filmem o misjach.
Tak, jak najbardziej zachęcam wszystkich do polubienia, do obserwowania, do subskrypcji strony Misje w Głębi Serca na Facebooku i na YouTubie czasami też wyślę jakąś krótką refleksję, którą chciałbym się z Wami podzielić. Zachęcam również do odsłuchania.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, Robert.
Do zobaczenia.